Cześć! Z tej strony Sławek i witam Was na kanale Autobusy. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam autobusy, które były poprzednikami popularnego Autosana H dziewięć. Autobus ten jest bardzo popularny i zna go większość osób, która jakkolwiek interesuje się starszą motoryzacją. Jednakże bardzo ciekawą sprawą jest to, jak wyglądały poprzednie koncepcje tego autobusu. W sumie to Autosan H dziewięć miał dwóch poprzedników, z czego jeden wyglądał kompletnie inaczej, a drugi był bliźniaczo podobny do końcowego projektu autobusu. Dokładniej mowa o Sanosie A dziewięć oraz Sanoku zero dziewięć. W tym filmie przedstawię Wam dwa autobusy, które miały w zamyśle pełnić rolę, tę, którą przez ostatnie pięćdziesiąt lat wypełniał Autosan H dziewięć. Myślę, że o przynajmniej jednym z nich nie słyszałeś. Opowiemy sobie o tym, czym się one różniły i dlaczego nie podjęto ich produkcji. A na końcu przygotowałem dla Was kilka niespodzianek, tak więc usiądź wygodnie, weź coś dobrego do picia i zapraszam na film. A jeżeli cenisz sobie dobry styl połączony z wysoką jakością produktu, który będziesz mógł używać latami, to zachęcam Ciebie do przejrzenia artykułów na autobusy myślnik sklep kropka p l. Znajdziesz tam gadżety z kultowymi autobusami. Koszulki są w rozmiarówce od X S aż do trzy X L, tak więc każdy znajdzie coś dla siebie. Oczywiście jest krój damski i męski. A z kodem LIPIEC otrzymujecie piętnaście złotych rabatu na zakupy, tak więc jeżeli ktoś z Was jeszcze nie miał okazji zakupić gadżetu, to jest to idealny czas i promocja. Przed obejrzeniem tego filmu napisz, czy słyszałeś o tych dwóch autobusach, a po obejrzeniu napisz Twoją opinię odnośnie tego, czy Autosan H dziewięć był dobrym wyborem, biorąc pod uwagę poprzednie dwa prototypy. Zacznijmy więc od Sanosa A dziewięć. Został on zaprezentowany tak naprawdę rok po rozpoczęciu produkcji modelu H sto. Była to kompletnie nowa konstrukcja prototypów autobusów z silnikiem umieszczonym z tyłu pojazdu. Był to trend, który wchodził na światowy rynek autobusów, tak więc i sanoccy inżynierowie postanowili się w to wdrożyć. Ciekawą sprawą jest to, że wcześniej tego typu autobusów w Polsce nie produkowano i był to pierwszy tego typu autobus. Jednak stworzenie takiej konstrukcji od zera jest bardzo czasochłonne i postanowiono podjąć współpracę z jugosłowiańskim producentem autobusów Sanos Carrozzeria z siedzibą w mieście Skopje. I tak efektem tej współpracy w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym do sanockiej wytwórni zostały dostarczone nadwozia z Jugosławii. W Sanoku autobusy te były wyposażone w stududziestopięciokonne silniki wysokoprężne typu S W czterysta, które były produkowane w zakładzie Andoria w miejscowości Andrychów na licencji angielskiego Leylanda. Ważną sprawą jest to, że części podwozia oraz większość wyposażenia wnętrza autobusu produkowane było w Polsce. Sanosy A dziewięć posiadały dwoje drzwi umiejscowionych na zwisie przednim oraz tylnym. Pojazd ten w sumie był stworzony w siedmiu wariantach. Postaram się Wam je pokrótce przybliżyć.
Wersja trzydzieści pięć sto była wersją międzymiastową z drzwiami otwieranymi ręcznie oraz fotelami z niskimi oparciami. Wersja trzydzieści pięć sto dwadzieścia była również wersją międzymiastową z drzwiami otwieranymi ręcznie i fotelami o indywidualnych oparciach. Następnie mamy wersję trzydzieści pięć sto czterdzieści, czyli autobus turystyczny z drzwiami otwieranymi ręcznie i fotelami o indywidualnych wysokich oparciach oraz fotelem dla pilota. Kolejnymi seriami była seria trzysta, o dokładniej oznaczeniu trzydzieści pięć trzysta, czyli autobus podmiejski z drzwiami otwieranymi ręcznie i fotelami o niskich oparciach. Następnie wersja trzydzieści pięć trzysta dwadzieścia, czyli autobus podmiejski z drzwiami również otwieranymi ręcznie i wysokimi oparciami. No i następnie mamy Sanosa w wersji trzydzieści pięć trzysta sześćdziesiąt, czyli autobus miejski z drzwiami otwieranymi pneumatycznie i tutaj różnił się on tym, że nie posiadał on miejsca dla konduktora. Oraz ostatnia wersja o oznaczeniu trzydzieści pięć trzysta sześćdziesiąt w wersji miejskiej, który posiadał drzwi otwierane pneumatycznie oraz posiadał w środku miejsce dla konduktora. Autobusy te posiadały nadwozie typu wagonowego, półsamonośne o konstrukcji kratownicowo-szkieletowej. Sam szkielet autobusu został wykonany z walcowanych rur o przekroju kwadratowym i prostokątnym. Całość została połączona z nitowaną ramą pojazdu. Rozważano rozpoczęcie produkcji seryjnej tego autobusu przez spore zapotrzebowanie na tego typu konstrukcje. W czasie, kiedy Sanosy A dziewięć odbywały jazdy testowe, to inżynierowie z Sanoka pracowali nad autobusem o podobnej konstrukcji. Końcowo powstało piętnaście takich autobusów, ale produkcji seryjnej niestety nigdy nie podjęto. Logicznie rzecz biorąc, cały wysiłek został przekierowany na kolejne wersje Autosana H dziewięć. Jako ciekawostkę mogę dodać, że jeden z takich autobusów w roku dwa tysiące jedenastym został sfotografowany na jednej z prywatnych działek w Kamieniu Pomorskim. Pełnił on rolę kurnika czy też altanki i był to prawdopodobnie jeden z piętnastu powstałych Sanosów zero dziewięć. Niestety jego dalsze losy są nieznane. Przejdziemy teraz do autobusu, który w sumie przez osoby, które nie znają się na autobusach, może być uznany już za Autosana H dziewięć. Mowa dokładnie o Sanoku zero dziewięć. Pracowano nad nim już podczas produkcji Sanosa zero dziewięć. Co ciekawe, posiadał on nadwozie skonstruowane przez polskich inżynierów, ale konstrukcja zbliżona była do tej jugosławiańskiej. Tak samo jak w Sanosie zero dziewięć, tak i tutaj silnik został umieszczony z tyłu, idąc za aktualnym trendem. W tym pojeździe zastosowano produkowane w Polsce podzespoły takie jak silnik typu S W czterysta wyprodukowany w Andorii w Andrychowie oraz elementy zawieszenia ze Stara dwieście.
Nadwozie tego autobusu osadzono na nitowanej ramie podłużnicowej, była połączona z kratownicowym szkieletem nadwozia. W autobusach tych zastosowano hydrauliczny układ hamulcowy oraz, co ciekawe, hamulec górski. Autobusy te znacznie lepiej tłumiły drgania wynikające z jazdy po drogach, jakie wtedy były w Polsce. Pojazd wietrzony był za pomocą rozsuwanych szyb bocznych oraz dwóch dużych otworów w dachu. Dzięki temu, że autobus stał wyżej, to można było zagospodarować przestrzeń pod kabiną pasażerską po prostu na luki bagażowe. Pierwsze Sanoki zero dziewięć wyprodukowane były w odmianie turystycznej. Sam autobus był w stanie pomieścić trzydziestu dziewięciu pasażerów na fotelach lotniczych, które były bardzo wygodne. Czwarty z rzędu prototyp był odmianą międzymiastową i oprócz siedzeń, które miały niskie oparcia, posiadał on również tak zwane świetliki umieszczone między bocznymi szybami oraz dachem. Różniły się również pierwsze boczne okna. Następnie opracowano wariant dla wersji miejskiej. Były tam drzwi pneumatyczne otwierane harmonikowo, co pozwalało na szybką wymianę pasażerów na przystankach. Jednakże największy minus tego wariantu był taki, że pozostał on tylko na papierze. Po badaniach Sanoka zero dziewięć zebrał on pozytywne opinie i po wprowadzeniu wielu zmian powstał Autosan H dziewięć. Wizualnie Sanos A dziewięć kompletnie różnił się od Autosana H dziewięć. Jestem bardzo ciekaw waszej opinii odnośnie tego, który autobus waszym zdaniem lepiej się prezentował. Jednakże nie jest to koniec odcinka. Dla osób, które oglądają całe filmy, przygotowałem również dwa inne autobusy, które można określić prototypem Autosana H dziewięć, a mowa dokładniej o Autosanie H jedenaście oraz Autosanie H dwanaście. Autosan H dziewięć miał długość dziewięć metrów, jednak producent chciał rozszerzyć ofertę o bardziej pojemne autobusy, aby móc przewozić większą liczbę pasażerów i w tym celu w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym opracowano prototyp Autosana H jedenaście, czyli Autosana H dziewięć, ale o długości jedenastu metrów. Ze względu na większą długość autobusu trzeba było zrezygnować z aktualnego silnika, gdyż autobus był znacznie cięższy. Tak więc użyto tutaj silnika wysokoprężnego typu S W sześćset osiemdziesiąt o mocy dwustu koni mechanicznych na licencji Leylanda, który współpracował z skrzynią biegów Z F. Autosany H jedenaście również miały bardzo dobry odbiór i przeszły testy przedprodukcyjne, ale niestety z niewiadomych przyczyn model ten nie pojawił się potem w ofercie producenta. Jako drugi autobus mogę tutaj dołożyć Autosana H dwanaście, który, jak pewnie się domyślacie, miał dwanaście metrów. Powstały zaledwie dwa egzemplarze, z których jeden był typowo turystycznym autobusem, wyposażonym nawet w toaletę. Ale również i tego autobusu produkcji nie podjęto, co jest wielką szkodą, ponieważ w ten sposób Autosan ograniczał się do wersji dziewięciometrowych. A jeżeli dotarłeś do tego miejsca, zostaw po sobie komentarz Autosan, a ja przypnę Ci serduszko. Dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!